Hello, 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 hello! Witam Was bardzo serdecznie i ponownie na moim kanale. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. Dzisiaj się uczymy znowu składów, aczkolwiek dzisiaj o ścierbach nie będziemy rozmawiać. Dzisiaj będziemy rozmawiać o wartościowych składnikach w kosmetykach, które są po prostu każdemu człowiekowi potrzebne. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam serdecznie do oglądania dalej. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ceramidach. Ceramid A P, N S, N P, E O P, A P. Mogą być też podpisane ceramidy jeden, dwa, trzy. Nazewnictwo w I N C I ceramidów jest bardzo, bardzo szeroko pojęte. Aczkolwiek ceramidy są to niezbędne do prawidłowego funkcjonowania naszej skóry składniki aktywne. One są nam potrzebne, aby bariera hydrolipidowa była w pełni uszczelniona, ustabilizowana i zdrowa. Jeżeli nie mamy zdrowej bariery hydrolipidowej, nasza skóra nie będzie dobrze pracować. Ona będzie uszkodzona, będzie traciła wilgoć, będzie dochodziło właśnie do transepidermalnej utraty wody z naskórka. Ponadto skóra będzie się szybciej starzyć w związku z utratą wody. Skóra będzie coraz bardziej sucha, odwodniona, wysuszona, z tendencją do zaczerwienień, podrażnień, nadwrażliwości. Także ceramidy są królem pielęgnacji i jak najbardziej one są nam potrzebne. Ceramidy uzupełniają wszystkie ubytki w barierze hydrolipidowej, która jest zaburzona bądź uszkodzona. Cegiełka po cegiełce. Po prostu wbudowują się we wszystkie luki, dziurki, tam gdzie czegoś brakuje. Po prostu się wbudowują bardzo szybko, przez co uszczelniają tą B H L, no i B H L wraca do siebie. Aczkolwiek, jeżeli ktoś uważa, że kupi sobie krem odbudowujący B H L i za trzy dni będzie miał naprawioną B H L, to bardzo mocno się pomyli. Proces odbudowy B H L trwa nawet do roku. Ale ceramidy są to składniki, kategoria składników aktywnych, które w znacznym stopniu są w stanie przyspieszyć proces odbudowy bariery hydrolipidowej, no i bez ceramidów nie dojdzie do odbudowy bariery hydrolipidowej. Więc na przykład z roku można zejść na pół roku przy sumiennym stosowaniu ceramidów, ponieważ ceramidy są w stanie przyspieszyć proces odbudowy bariery hydrolipidowej. Ceramidy, i tutaj właśnie dużo ludzi źle to łączy, źle to, źle to klasyfikuje ogólnie. Ceramidy mnie zapychają. Guzik, prawda, że cię ceramidy zapychają. Nie ceramidy. Kupując kosmetyk z ceramidami, ceramidy jako samo w sobie składniki, same w sobie składniki, one nie są komedogenne ani aknegenne. Komedogenno-aknegennym może być baza produktu, to czyli masła, oleje, emolienty, masło kakaowe, coś, co zostało zastosowane w fazie olejowej do produkcji danego kosmetyku ceramidowego.
Ceramidy samo w sobie, same w sobie jako składniki nie mają żadnego działania komedogenno-aknegennego, czyli one nie robią totalnie nic. Są to substancje budulcowe, bardzo grzeczne, one żadnych szkód nie robią. Więc co możecie zapychać w kosmetyku z ceramidami? Masła, jakiś olej, jakiś mocny emolient, to Cię może zapchać. Ale ceramidy jako składnik aktywny sam w sobie tego nigdy nie zrobi, nigdy w życiu Cię nie zapcha. I on też Cię nigdy w życiu nie zdradzi, on cię po prostu będzie przy Tobie za pan brat, tak? Będzie strażnikiem Twojej B H L. <laughs> Tak można powiedzieć, krótko zwięźle i na temat. Mm, także ceramidy są same w sobie nie działają negatywnie na naszą skórę, ale baza recepturowa danego kosmetyku już może powodować działanie komedogenno-aknegenne. Czy ceramidy mogą być używane przez kobiety w ciąży? Of course. Oczywiście, że tak. Warunek jest jeden. Ceramidy nie mają prawa mieć w składzie fenoksyetanolu. Nie mają prawa mieć rakotwórczego tetrasodium etta i trisodium etta. Zresztą tych dwóch śmieci, tetrasodium i trisodium etta, to my unikamy w każdym kosmetyku, bo tylko disodium etta jest ok. Disodium etta jest tylko bezpiecznym chelatorem, a tetrasodium etta i trisodium etta to kancerogen, mutagen, teratogen, niszczyciel bariery hydrolipidowej. Także w przypadku ogólnie każdego człowieka nie ma prawa być tetrasodium etta i trisodium etta, a w przypadku kobiet w ciąży i matek karmiących nie ma prawa być tam retinolu i nie ma prawa tam być oczywiście fenoksyetanolu. Teraz tak, czy ceramidy same w sobie można łączyć z peptydem miedziowym w jednej rutynie pielęgnacyjnej? Tak, ale to teraz nie znaczy, że usłyszałeś, usłyszałaś tak, to już lecisz byle co łączysz, bo ma napisane ceramidy. Bo to jest też guzik, prawda? Ceramidy możesz połączyć z peptydami miedziowymi, kiedy ceramidy spełniają warunki odpowiednie dla peptydu miedziowego. Czyli ceramidy nie mają w składzie disodium etta, który chelatuje, destabilizuje i doprowadza do reakcji krzyżowej, krzyżowo-kontaktowej peptyd miedziowy. I jeżeli ceramidy nie zawierają żadnej formy witaminy C poza tetraizopalmitynianem askorbylu. Jedyną dopuszczalną formą witaminy C z peptydami jest to forma tetra, która nie reaguje z peptydami. Więc jeżeli Twoje serum z ceramidami ma na przykład ascorbic acid, ethyl ascorbic acid, ascorbyl glukozydu, sodium ascorbyl fosfat mm, albo disodium etta, no to nie możesz go połączyć z peptydem miedziowym. Oczywista oczywistość. Ale jeżeli Twoje ceramidy nie mają disodium etta, nie mają żadnej formy witaminy C niż tetra, bo tetra może być, to możesz śmiało. Wtedy peptyd miedziowy pierwszy, później ceramidy e, drugie. Bo zawsze idzie ten najlżejszy, najbardziej królujący, dominujący składnik aktywny jako pierwszy. Następna kwestia. Czy ceramidy mogę łączyć z peptydami innymi niż miedziowy?
Tak, ale warunek w przypadku tych ceramidów jest taki, że nie mają prawa mieć w składzie żadnej formy witaminy C poza tetra. Tetra może być. Inne peptydy niż miedziowy, inne peptydy niż miedziowy nie reagują z disodium E D T A, więc inne peptydy nie są chelatowane. Więc disodium E D T A w przypadku innych peptydów może być, ale w przypadku innych peptydów nie może być żadnej formy witaminy C poza tetraizopalmitynianem askorbylu, ponieważ dojdzie do destabilizacji peptydów, reakcji krzyżowo-kontaktowej i guzik, prawda, że będziecie mieli odbudowaną B H L, bo dopiero zacznie się roller coaster. Także krótko, zwięźle i na temat. Mm, czy ceramidy mogą być łączone z witaminą C? W każdą? Mogą. Ale ceramidy nie mają prawa mieć peptydów. No chyba że chcecie połączyć ceramidy z witaminą C tetra. No to super. Bo nie możecie myśleć jednomyślnie, że macie na butelce napisane ceramidy i to są tylko ceramidy. Nie. Cała baza, składnia składu jest na opakowaniu. Jeżeli, nie daj Boże, będą tam cera, e, peptydy, a wy to połączycie z witaminą C, no to dojdzie do reakcji kontaktowej poza witaminą, pomiędzy witaminą C i peptydem. No to słuchajcie, tutaj nie będzie żadnego działania. Także musicie po prostu to też wiedzieć. Ceramidy są przeznaczone dla każdego. Są zastosowane w kosmetykach dla dzieci, w kosmetykach do włosów, która, które też e, mają potencjalnie odbudowywać, ale włos wiemy, że jest martwy i nie da się go naprawić. E, można wpłynąć opcjonalnie na skórę głowy mm, i na te włosy, które dopiero rosnąć zamierzają. E, ceramidy są stosowane w produktach do pielęgnacji ciała, także jak najbardziej ceramidy są cudownym składnikiem, który naprawia wszystkie uszkodzenia w skórze, zdejmuje nadwrażliwość, zaczerwienienie, podrażnienie. I ceramidy również działają anti-aging. Bo bierzcie pod uwagę, że jeżeli jest zniszczona bariera hydrolipidowa, żaden preparat przeciwstarzeniowy, dopóki nie naprawiona zostanie bariera hydrolipidowa, nie da stuprocentowych efektów. E, I ceramidy w związku i w porozumieniu z peptydami, bądź z peptydem miedziowym, e, takie transmitery tak zwane, e, ułatwiają tutaj zdecydowanie działanie substancji aktywnych, czyli peptydy zajmują się grubszą robotą, czyli odmładzaniem, stymulacją kolagenu, fibroblastów, elastyny, a ceramidy dbają o tą B H L. Żeby ta B H L była właśnie zdrowa, żeby skóra była w swojej równowadze, w swojej holistyce i po prostu miała święty spokój. Skóra bez B H L, skóra z zaburzoną B H L, skóra z uszkodzoną B H L, skóra bez B H L to nigdy nie będzie skóra, która będzie prawidłowo pracować i funkcjonować. Także najpierw B H L musi być kapitalnie naprawiona. Ceramidy są to cudowne składniki aktywne, które jak najbardziej powinny być w codziennej naszej kosmetyczce albo chociażby dwa trzy razy w tygodniu w pielęgnacji, nawet jeżeli nie masz zaburzonej B H L, ponieważ żyjemy w różnych warunkach środowiskowych, jesteśmy narażeni na zanieczyszczenia środowiskowe, na życie w smogu i tak dalej. Warto cały czas, nawet jeżeli nie masz problemów ze zniszczoną barierą hydrolipidową, to warto uszczelniać tą barierę hydrolipidową, żeby ona stawała się coraz mocniejsza i odporniejsza.
Więc nawet nie mając zrujnowanej B H L, warto zastosować sobie ceramidy w pielęgnacji. Można codziennie, na noc, na dzień, albo co najmniej opcjonalnie dwa trzy razy w tygodniu. Osoby ze zniszczoną B H L, ceramidy codziennie. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że Wam się lekcja podobała. Jeżeli tak, to łapka w górę, jak nie, to w dół. Wysyłam Wam dobrą energię. Kocham Was bardzo i ze szczerego serducha bardzo Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego materiału na moim kanale. Także widzimy się w następnych filmach. Serdecznie Wam dziękuję za wszystko, moje łobuziaki, słodziaki. Kocham Was bardzo. Wysyłam Wam multum pozytywnej, dobrej energii. Trzymajcie się. Do następnego. Buziaki wielkie. Mua. No, trzymajcie się. Pa!